Dzień dobry, nazywam się Anna Tatarska, jestem polską dziennikarką filmową, a to jest Poczta Pantoflowa, czyli comiesięczny przegląd tego, co ciekawe francuskie w polskich kinach. Zaczynamy. Po dwudziestu czterech latach na ekrany powraca Amelia, kultowa postać dla mojego pokolenia, której myślę młodsi nigdy nie mieli szansy oglądać na dużym ekranie, a teraz to się zmieni. To opowieść Jeana Pierre'a Jeuneta o młodej dziewczynie, która wychowywana pod kloszem marzyła o tym, żeby odkrywać świat i jako dorosła kobieta robi to oczywiście na swoich zasadach. Ten film zapoczątkował wielką międzynarodową karierę Audrey Tautou, a wiele fragmentów z niego dostało takie osobne życie, stało się też memami i gifami. Połączenie dziecięcej wyobraźni i magii z ironicznym poczuciem humoru i lekką groteską. Bardzo się cieszę, że będzie można to znowu zobaczyć na dużym. Mizerykordia to najnowszy film Alana Girardi, twórcy doskonałego Nieznajomego znad jeziora. Tym razem Francuz przygląda się historii Jeremiego, który powraca do rodzinnej miejscowości na pogrzeb swojego byłego pracodawcy, ale to pojawienie się ujawnia demony z przeszłości, które bardzo długo spokojnie spały. To jest film dość hermetyczny, artystyczny, mroczny, więc myślę, że jest to propozycja dla fanów kina arthouse'owego. To są francuskie propozycje na czerwiec. Dobrego oglądania. Do zobaczenia.